Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko, pochwycenie jest blisko i to bardzo. Tu się musimy, słuchajcie, spinać, sprężać, by być bardzo blisko Pana Boga, bo przychodzą naprawdę czasy trudne, ale z Bogiem są i tak bardzo piękne, ładne, cudowne i zawsze będą, co by się nie działo, będą przecudne. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, mówię, to taka seria teraz krótkich filmików, do 3 minut. W obecności Jezus doznał przemienienia. W czyjej obecności doznał Jezus przemienienia? Marka 9, 2, 3. Marka 9, 2, 3. Po 6 zaś dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz Jana i tylko z nimi samymi wszedł na wysoką górę z dala od ludzi. Tam w ich obecności doznał przemienienia. Jego szaty stały się lśniące i niezwykle białe. Wtedy ukazał oczywiście się im Eliasz oraz wraz z Mojżeszem i prowadzili z Jezusem rozmowę. Czy można mieć kontakt z osobami z innego świata? Można, tylko oczywiście to było to pokazane, jeżeli chodzi oczywiście o Jezusa, bo oni przekazywali jakby z jednej strony, albo w ogóle rozmawiali sobie, nie wiem, dlaczego w ogóle nawet z nim, dlaczego w ogóle oni, a nie z Bogiem on gadał codziennie cały czas, wiadomo, ale tutaj z Mojżeszem, Eliaszem, no to jest takie dziwne. Teraz tak to mi przychodzi jakby na myśl, dlaczego akurat z nim i z Mojżeszem, o czym w ogóle oni rozmawiali? O nadchodzących rzeczach, może on przekazywali mu, co się ma zdarzyć, nie wiem sama, więc nie wiem, ale to już nieważne. Czy w twojej obecności Jezus może ukazać ci coś i zrobić coś, co może być czymś wyjątkowym? Czy jesteś osobą zaufaną? Czy jesteś osobą, której Jezus może zaufać? Jak widać, wielokrotnie Jezus brał tylko niektórych uczniów, którym mógł powierzyć wiele wyjątkowych spraw. Czy jesteś jednym z nich? Czy jesteś osobą, której Jezus może zaufać? Zastanów się nad tym. Zostawiam to Tobie, abyś mógł po prostu pomyśleć, w jakim jesteś miejscu, czy jesteś blisko Pana Jezusa i z Nim rozmawiasz, bo On chce powierzyć Ci rzeczy, które są przyszłością dla tego, w czym jesteś, dla tych osób, którym masz kontakt. No i to by było na tyle. Pozwól Bogu przemienić Ciebie, przemienić, pokazać też siebie. Tak jak pokazał się Eliasz, Mojżesz Jezusowi, tak samo Bóg, Jezus tak samo chce pokazać się Tobie. Byś po prostu mógł widzieć tego, jaki On jest naprawdę. Pa, z Bogiem.